To ten samochód wygląda trochę jak Rawka. Ja lubię japońskie auta, więc mi się podoba. Pozwolicie, że wam go pokażę. Może zdejmiemy dach, bo wiadomo, cabrio najlepiej wygląda no, bez dachu. Lepiej. Michał się śmieje, że samochód wygląda jak myszka komputerowa. To jest takie Gran Turismo Premium, podrabiane jak się przyjrzycie. Piękna, wielka, chromowana felga. Potężny silnik V8. No i tutaj też opinie są podzielone co do tego zabiegu. To jest samochód, którym się raczej toczycie, nie ścigacie. Chłoszczemy ten samochód. Poziom sportu w tym samochodzie jest odpowiedni. Felga z tyłu, taka sama jak z przodu, no kto by się spodziewał. Podoba mi się to w zasadzie, nie? Jak słyszycie, brzmi ta V8 pięknie. Klamki wyglądają trochę jak jakaś proteza biodra. Zaprosić tu jakąś koleżankę albo kolegę. Chociaż nie wiem, czy bym wsadzał tu dziecko. Mój Ford Focus spala podobnie. Nie uda się to.